Cześć, siemanko, jestem Gracjan. W dzisiejszym odcinku pogram w Minecraft. Jak widzicie, trochę sobie pograłem. A jeszcze o czym zapomniałem, muszę od was wyżulić 3 łapki w górę. Potem będzie odcinek z jakiegoś CS-a. Mój kolega z klasy uczy się przez internet, co nie? Tam jakiś ble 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 gadał. No, słyszycie. Ale to wam chyba nie będzie dokuczać. Co nie? Chyba nie. Odcinek będzie trwał z tak 5 minut. Długo się instaluje na YouTube. Z kilka, no może nie z kilka. A długo się instaluje. Bardzo. Możecie wbić na kanał Domaneku spacja 111. Pozdro, pozdrawiam Domana. Ciekawe, kiedy możecie wbić, zobaczyć. 2 odcinki dopiero nagrał. Niedawno zaczął kanał. No ja też. Niedawno, niedawno. Jak mnie nie słyszycie, to jak mnie nie słyszycie, tak to napiszcie i będę więcej nagrywał z Minecrafta. Napiszcie pod komentarzami, jaką grę chcecie. Co nie, napiszcie sobie. Napiszcie. Będzie mi miło. Bardzo. No i spoko. No. Trzeba. O, pani weszło. Trzeba będzie przeszkadzać.
Słychać mnie?
No widzicie.
Tak, słychać.
Słuchajcie, 4 osoby. Może w ogóle przestańcie.
Reklama głupia.
4 osoby, nawet nie pół klasy.
Jakaś ciszę tam panią. Dobra, to będzie chyba lepiej słuchać, co nie?
Dzień dobry.
O, miałem lagi.
6 osób.
W ogóle po co mam internet włączony, jak to można będzie...
Malutka nie ma i
Mój brat odzywa się. Chcę nagrywać na YouTube, to niech se nagrywa, ja cię. Tylko na tablecie chyba się nie da nawet. Napiszcie w komentarzach, czy się da.
W takim razie słuchać.
No, widzi pani. Ta pani też, kurde, nie widzi, nie słyszy. No. Za chwilę pójdziemy do kopalni pokopać żelazo. Kopię się. Czy piec zebrałem? No. Damy nie napisać sprawdzianu, no. Widzicie. I słyszycie to na żywo, a nie na sztucznie.
Zaczęła się twoja lekcja Grodecka?
Czekajcie chwilę. No, okej. Okej. Dobra, muszę kończyć niestety. Potem dokończę. Cześć, bo mam lekcję i muszę kończyć. Cześć, siemanko. Pozdrawiam innych youtuberów. Niech wpadają na kanał. Cześć.